Odczytam teraz apel klubów Gazety Polskiej. Dwa lata temu Polska straciła połowę swojego przywództwa. Zginął prezydent i jego małżonka, zginęli generałowie, parlamentarzyści i szefowie największych instytucji państwowych. Zostaliśmy zranieni w sposób najbardziej bolesny.
Śmierć przyszła znienacka, gwałtownie, poprzedzona straszną nienawiścią i podstępnym działaniem. Ból, który przeszył nasze, nasze serca, spotęgowała pogarda okazywana poległym przez władze Rosji przepraszam, i rządzące w Polsce elity. Zniszczono i schowano dowody tragedii, wyszydzano zmarłych, nie oszczędzając nawet ich rodzin. Zabitych chciano zabić po raz drugi, odbierając im dobre imię. To się jednak nie udało. Opuszczeni przez własny rząd Polacy zaczęli się koncentrować wokół grupki dziennikarzy z Gazety Polskiej i Radia Maryja. Powstał potężny ruch społeczny, który walcząc o pamięć pomagał o, szukającym prawdy. Posłowie i naukowcy skupieni wokół Antoniego Macierewicza znaleźli dowody kłamstw i oszczerstw. Po kilkunastumiesięcznych walkach pękła spójna ściana medialno-polityczna zasłaniająca prawdę o katastrofie. Dzisiaj już wiemy, że śmierć przywództwa polskiego państwa nie była zwykłym wypadkiem. Przekonują się do tego miliony Polaków, a ta wiedza zaczyna docierać za granicę. Upór Polaków pomaga wyjaśnić zagadki tej tragedii, ale też odbiera skompromitowanej władzy legitymację do dalszych rządów. Zbliża się czas rozliczenia winnych. Polska zaczyna się odradzać. Powstaje wraz z tysiącami ludzi wychodzących na ulicę, chcących wolności i prawdy. Tej tęsknoty nie zdołano w nas zabić. Nadchodzi polska wiosna. Ludzie budzą się z letargu i odrzucają kłamstwo. Dziś jest nasz czas, czas wolnych ludzi. Rodzi się nowa Polska. Powstańmy na jej wołanie. Chciałabym Państwu wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, że przyszliście tutaj, że pamiętacie. W ten sposób tylko możemy uczcić pamięć. Innej drogi nie ma. Te marsze i te msze będą się odbywały do czasu wyjaśnienia, całkowitego wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej. Dziękuję Wam wszystkim. Może jeszcze poprosiłabym naszego gościa, pana ministra Waszczykowskiego, parę słów. Ludzie spragnieni są paru słów, panie ministrze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście parę słów. Przede wszystkim chciałbym podziękować organizatorom za zorganizowanie tej manifestacji. Proszę Państwa, od dwóch lat mamy problem z upamiętnieniem, z godnym upamiętnieniem ofiar katastrofy smoleńskiej. Zarówno w Warszawie, zarówno w Łodzi, w wielu innych miastach mamy kłopot, aby upamiętnić, aby postawić czasem symboliczny pomnik ofiarom. Dzisiaj dokonaliście rzeczy wielkiej. Dzisiaj ten pomnik chociaż na chwilę zbudowaliśmy razem. Te zdjęcia, te lampiony były przez godzinę pomnikiem, który najbardziej upamiętniał te ofiary. Za to Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu również, że pamiętacie o świętej pamięci Lechu Kaczyńskim i jego współpracownikach. Jego prezydentura nie będzie zapomniana. Jego prezydentura nie była tylko krótkim epizodem w tej rozgrywce o Polskę wolną, suwerenną, Polskę podmiotową, która może współdecydować o losach Europy. Ta polityka Lecha Kaczyńskiego, jak dzisiaj pokazuje wasza, Państwa obecność, nie została zapomniana i nie będzie zapomniana. I w sprzyjającej sytuacji politycznej będzie w niedługim czasie kontynuowana. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za przybycie, za ten wspaniały pomnik pamięci dla ofiar katastrofy smoleńskiej. Dziękuję bardzo.
I chciałabym jeszcze powiedzieć Państwu, że ci, co mają te lampiony, przejdziemy teraz w ciszy też pod siedzibę PiSu, tam gdzie, jak wiecie, został zamordowany pan Rosiak. Złożymy na trawie te znicze, zostawimy je. Zdjęcia proszę do zwrotu.
No, Państwo też.
Spoko, ja sobie dam radę.
No, w maju się zobaczymy, tak?